Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy szarlotkę z truskawkami. Potrzebować będziemy 3 szklanki mąki pszennej, szczyptę soli, 2 jajka, 4 łyżki kwaśnej śmietany, 3/4 szklanki oleju, 2 łyżeczki proszku do pieczenia oraz 3/4 szklanki cukru. To mamy składniki ciasta. A tutaj mam 60 deko truskawek i 3 łyżki budyniu. Truskawki oprószam budyniem. Zarabiamy ciasto i wyłożymy ciasto do formy. Ciasto należy szybciutko zarobić takimi energicznymi ruchami i większą część ciasta wyłożę do formy, a mniejszą damy na wierzch. Tak. Ciasto już mam prawie zarobione. Możemy sobie ciasto przygotować wieczorem, a rano upiec szarlotkę. I już mam. I tak zostawiamy na wierzch 1/3 ciasta, a pozostałe wykładam do formy. Tak 1/3 ciasta zostawiam, a pozostałe wykładam do formy. Dociskamy, rozprowadzamy. Jeżeli tak nie potrafimy, to możemy rozwałkować ciasto. Ale ja rękoma rozprowadzam. Forma 21 cm. Rozprowadzam całą powierzchnię. Już mam. I teraz, tak jak wspominałam, mam idealnie oprószone. Jeżeli lubimy bardzo słodkie, możemy dołożyć cukru, ale ja ograniczam cukier, więc słodycz truskawek Jest moim zdaniem wystarczająca. I tutaj już mam wyłożone, a teraz na wierzch rozłożę pozostałe ciasto. I ciasto będziemy piekli około 45 minut w 170 stopniach. Ja zawsze powtarzam, pieczemy do suchego patyczka. Ja mam piecyk gazowy, więc ten czas jest inny, w piecyku elektrycznym też jest inny, więc musimy dostosować do własnych piecyków. I tak przygotowana szarlotka z truskawkami wędruje do pieczenia. I tak oto szarlotka z truskawkami jest upieczona. Oprószamy cukrem pudrem i ukroimy kawałeczek. Tak wygląda szarlotka z truskawkami. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Szarlotka z truskawkami.